W Amfiteatrze Ostródzkim będziemy gościli około półtora tysiąca sołtysów, więc gremialnie spotykamy się i dziękujemy sołtysom za ich pracę, za ich partnerstwo. Naprawdę jest to pierwszy stopień samorządu i trzeba dziękować sołtysom za ich pracę codzienną, ale myślę, że widzieć w nich dużego partnera do rozwiązywania problemów, do rozwiązywania problemów w gminach, ale również w obrębie powiatu, czy, czy nawet całego regionu województwa warmińsko-mazurskiego. Od lat spotykamy się, dziękujemy, gratulujemy sołtysom, ale również wspieramy z budżetu województwa i z różnych możliwych środków z Unii Europejskiej.
Rola sołtysów we wsi jest nieoceniona, bo to do nich zwracają się mieszkańcy z każdym problemem. Tym bardziej jest nam bardzo miło, że możemy partycypować w ich święcie, że możemy uczcić ich święto, będąc współorganizatorem tego wydarzenia.
Sołtys, tak jak rozmawiałem z jednym sołtysem, to on mówi tak, że on, nawet jak przychodzi do niego ktoś wzburzony i on nie ma dobrej recepty, jak jego wzburzenie ukoić, to tak się stara z nim rozmawiać, że on wychodził szczęśliwy z, z tego spotkania. I to jest chyba recepta na, na, na sukces.
To jest bardzo ważny dzień. Zostałam wytypowana na sołtysa, y, najlepszego w sumie tak z naszej gminy. Także jestem bardzo zadowolona, y, cieszę się. Motywuje mnie to do dalszej współpracy. Dzisiaj będziemy się świetnie bawić, y, zwłaszcza że zagra nam y, gwiazda disco Sławomir.
Ty stara cholero, ci diabli nie bierą.
Nie bujaj mi,
Co robić tero, jak megiero z tobą żyć? Chodząca afero,
afero ty,
do żarta pijawko,
na mojej krwi.
wyczucia zero, tero tu wygarnę ci.